Ja im pokażę dzisiaj, jak się łowi.
Ślimaki.
Amatorka.
Mają szczęście, że nie mam karty wędkarskiej, bo by już musieli zwijać się, bo bym miała komplet.
Patrzcie na to. Jaka wielka ekipa dzisiaj na zasiadce. Adik chodzi i myśli tylko, gdzie tu siąść, żeby Dominika wywalić w piętnaście minut, nie? Powiedz to, Adik, powiedz to.
No bo to jest prawda. <laughs> Właśnie myślę, kaj siedlić, to jest racja.
Kaj siednyć, no. Siedzimy tu wszyscy.
Ale się...
Przyjechała Ola, moja siostra, Niedziela. Jagoda przyjechała też na ryby chyba pierwszy raz wędki w tym roku rzuci, co? A jednak nie. Jej syn, Karol, Sylwek, moja żona zaczęła łowić też w dzisiejszym dniu.
Chyba se siedna tu.
Pierwszy raz w tym roku, kochani.
Pierwszy raz w tym roku? Ja nie godaj, bo byłaś już, byłaś już na małym Kaliszoku też.
I, osta i ostatni w tym roku.
Czemu ostatni raz w tym roku?
No i zaczynamy taką rodzinno-niedzielną wędkarską zasiadkę po to, żeby sobie połowić i pobawić się z rybkami. Mamy tutaj też młodych wędkarzy. Siema, mały rekin. Jest Gabrysia i Bartek, którzy będą łowić, nie Bartuś? Podbierakowy start. Żona nawet umie wędki wyciągnąć, zobaczcie, z pokrowca, albo nie umie.
Nie gadaj hop.
No, tutaj jej założyłem dzisiaj nowe fedry, kupiłem normalnie w oszołomie. I mówię, sprawdzimy je, takie podwójne, widzicie w środku, żeby trzymało bardziej zanętę. Dzisiaj mam zamiar je sprawdzić na wędkarskiej zasiadce. Mamy na czterech wędkach ją. Tu jeszcze z tyłu mamy panów, kolegów z Czech, którzy się właśnie z tego miejsca pakowali. Z ciekawostek wam powiem, byli tutaj e, chyba z tydzień czasu i powyciągali takie karpie po osiemnaście dwadzieścia kilo. Nawet im się udało wyciągnąć. Wczoraj widzieliśmy, jak tutaj byliśmy na rybach hol, z pontonu wyciągnęli pięknego karpia, a potem byliśmy się tu zapytać, jakie to karpie były i to wam mówię właśnie piętnaście, osiemnaście do dwudziestu kilo. Kilka sztuk wyciągli.
A my się nie nastawiamy na duże karpie dzisiaj, tylko na takie mniejsze, żeby się pobawić. A teraz z opowieści kolegów z Czech mówili, że od rana szczupak tutaj fest atakuje.
Jak ja nie chytam drapieżnika, to wszyscy zaś tu chytają szczupaki, a ja zaś nic nie chytam.
Madzia już tam miesza zanętę. Adik widzę, że też już tutaj fyrlo. Bo do Madzi muszę gadać miesza, a do Adika fyrlo, nie Adik?
Tak, jak gotosz.
Adik fyrlo. Sylwek, ty też tam jakoś zanętę robisz?
Zaczynam. Killer z wczoraj.
No weźcie, cała woda my obstawili. Przyjechała następna ekipa, brat przyjechał, Alicja, no dzisiaj tu będzie grubo. Zakładamy już zanętę do naszych nowych koszyczków. Zobaczymy, jak się dzisiaj sprawdzą. Takie dziadkowe widzę, nie? Tak powiecie, a rurka antysplątaniowa. Ale się liczy efekt, a nie, że wyglądam na dziadka.
No i zakładamy drugi zestaw. Zanęta z kukurydzą przygotowana. Wiecie, że tak lubię. Ach. Patrzcie, tutaj tylko zmieniłem kolor kuleczki i smak, nie? Ale wielkość ta sama. Dużo się to nie różni. Rzut po rybę.
Co ty mi tu te wszystkie kulki wyciepujesz? Młody.
Bo, bo nie mam co łowić.
<laughs> Jak nie masz na co łowić, zobacz, dlatego tu leży. Jedziemy z koksem. Który dzisiaj mamy? trzydziesty pierwszy, nie? Pierwszy. Młody, wybierz tam coś fajnego Filmkowi. Dobra. To dajemy, nie ma problemu.
No ci mają ruchy, ja już tu chytą. Muszą się dużo uczyć.
A ja myślę, że ty tu od wczoraj już siedzisz, trzymasz sobie te miejsce, nie? A nie go dorzemy są muły.
Ja ci nie padał, że dzisiaj muł, no że pomału to idzie. Ślimaki.
Ja im pokażę dzisiaj, jak się łowi. Amatorka.
Mają szczęście, że nie mam karty wędkarskiej, bo by już musieli zwijać się, bo bym miała komplet.
Klęczy, klęczy. Ej, gdzie powinien być wędkarz?
Ale ci prawie wędkę ściągnęła.
Wędkę mi ściągnęła ryba, no do wody. Oczywiście łażę, nie? Po całym łowisku, zaś do wszystkich podchodzę, a wędka leci do wody i biegłem i ją na tych kamieniach zapałem. Ale coś fajnego.
To są moje, Gabi.
No idzie, poszło do niego i w zaczepie jestem jakimś.
Te, te, Mondralo, to są moje. Ja je kupiłam. Ja muszę coś fajnego brać. Ja już sobie nie ma?
No to będzie po rybie.
To tak? Nie. To jak która zielona?
Bartek, od wody powiedziałam.
Na razie jeszcze go nie holować, to wiesz.
Zostaw ją na chwilę, ona się sama.
Nie ma rybki.
Po rybie.
Papa.
Ej, ej, ja to idę sprawdzić.
To było piękne, to było...
Widzicie, jak to jest, jak się ktoś z kogoś śmieje, najbardziej się ze mnie śmiała.
Już będziemy bez wędki.
Po wędce.
Coś ty to zrobiła?
Branie ryby.
Najbardziej się ze mnie śmiała, że ja nie siedzę przy wędkach i teraz ma i wędki w wodzie następne. No, to jakie mamy pożytek. A z drugiej strony, Magda, tam są wolne biegi, wiesz?
Mama, mogę iść z wędką?
A pokaż to było.
Czek, ale czekaj.
Yeah. Żono, żoneczko, ty to jesteś wędkarz.
Teraz.
Ty to jesteś wędkarz, a tu nie ma ryby. Nie ma.
Wiedziałem, że cię
Kaleka ta Magda, kaleka. Masz, łów, łów mistrzyni.
Ale aż dwie, nie jak to dupło.
Ja? Małą. Malutką.
Tu masz ping-pong.
Siadaj.
Magda, teraz masz bite, o.
No, dziękuję.
O, dzisiaj ja. Teraz nie dałem tej rybie, żeby mi ściągła wędki do wody, ale coś innego zrobimy. Masz, Tymuś. Holuj. Ucz się wędkarstwa, bo wujek już lepszym wędkarzem nie będzie. Z ciebie jest jeszcze szansa zrobić wędkarza. Ja idę po podbierak, bo ja jestem dzisiaj podbierakowy. Pomalutku, Tymuś, pomalutku, wiesz jak, nie?
Targaj go. Jak uczucie? Duża ryba czy mała?
Duża chyba, Tymek, co? I pomalutku. Nie stresuj się, synu. Damy radę go wyciągnąć. Damy radę go wyciągnąć. Ale jakiś ciężki, nie? Powiem ci, że to nie będzie mały. Nie jedną rybę wyciągnął w życiu. Tu mi go fajnie podprowadź, wiesz, pod, pod podbierak.
Do góry, do góry wędka. O.
Tymek! Jest nasz karp! Karp ładny. Odczepimy. Tymek, chodź. Stań se tutaj.
Siatka chyba Siatkę właśnie tylko, żeby to ładnie wyglądało.
No ale chodźcie tutaj. Z drugiej strony, Bartuś. Chodź tutaj. Najpierw Tymuś.
Ja teraz.
No i teraz Bartek, chodź. Z drugiej strony, Bartek.
A jak mam ręce umyć?
Zaraz ci mama pomoże.
Zaraz ci chodź.
Ja też.
Trzymaj z Olą. No Ola, chodź tutaj.
Chodź, Ola. Mam
Razem, no. Super. Jak, weź tą rąkę, bo by było, było widać rybkę. Pięknie, Bartuś. Teraz rybę wypuścimy.
Do wody dajemy.
I do tej czystej wody. Daj. O, widziałeś to?
Tam poleciło, tam jest.
Dobry den!
Ahoj!
Dobry den!
Siedzi!
Siedzi.
Je coś padło, je coś.
Ten specjalna paskowa lipa.
Uważaj na liny.
Burek zahaczył.
Który zahaczył, nie? Nie wiem, jeszcze chyba nie. Jasne. Nie wyciągniesz go.
Nie kurwie zaraz.
Ej, ale Karol, nie puszczę, bo puszczę mu na lina tam.
Puści.
O, uciekaj! Piękny.
Czekaj tej.
Jeden,
Proszę.
Trzymaj.
Dobra, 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 Tymek, już lecę.
Nara! Joga, guba, pupa, pupa. Lecę, lecę!
Trzymaj. Gabi, dałbym ci go poholować, ale się spiął. Ale zarzucę ci szybko wędkę, wiesz? I jeszcze sobie wyciągniesz dzisiaj rybkę.
Ja wyciągnąłem już.
Dobra? No ty już wyciągłeś, nie? Potem Gabi i jeszcze Bartek, nie? Trzymaj, trzymaj wędkę, druga, druga!
Tymek!
Jest!
Jest ryba?
Gabi, ciągniesz?
Tak. Wiedziałem, że to się stanie. Ryba moja, moja ryba!
No twoja ryba, twoja, nie płacz, dam ci ją wyciągnąć.
Dobra, jest, jest.
Jest, ciągnij, Gabi, ciągnij.
Ej, nie mogę dawać na dół.
Nie możesz dawać na dół, musisz cały czas naprężoną żyłkę trzymać, wiesz o tym, nie?
Tato, osa!
Daj na chwilę, jak masz osę, odgoń ją. Już? Chodź tutaj, bo ona wejdzie nam w liny. Gabi, nie dawaj mu luzu.
Napinaj.
Bo wejdzie nam w liny i zerwiemy. No. Dam ci jeszcze, jak będzie przy brzegu, dobra? Jak pójdę podbierać.
Dobra.
Drugi.
Jest taka
Jak drugi?
Drugi.
To ten pierwszy. Chodź, Gabi. Trzymasz? I pomalutku, pomalutku teraz.
Ja ja
Za chwilę ty. Trzymasz do góry, do góry wędkę. Tata tam zajdzie z podbierakiem.
Ciotka, zobacz, ciotka.
Dziękuję ci, Tymek.
Co? To jest ładny karp.
No ładny, ładny.
On jest wielki. Ładny właśnie. Wielki karp. Ja idę po wielki karp.
Ja idę pomogę.
No widzisz przecież, nie? Już go mamy.
Mój, mój karp.
Twój karp, Bartuś, tak.
Tylko to tak. Jeden, jeden, dwa.
Trzymasz, a to ci pomogę trzymać. Patrz do kamery. Patrz do kamery, uśmiech.
Na ciocię Ole.
Zdjęcie ciocia, dziękujemy. Do południa, wiesz, nie?
Masz pecha na tą linię tu. <laughs>
No, no, tu
Dobra. Oj, oj, oj. Taki fajny mały.
Adiczku, jaki wynik?
Na razie zero. Ale jeszcze nie ma końca.
To wiadomo?
Idzie dobrze.
Może są te siłki?
A po co ci żyłka, Bartuś?
Muszę. Mam takie
Co chcesz zrobić?
T, H, C i kulkę.
I chcesz zrobić sobie wędkę?
Tak.
Będziesz łowić ryby?
Tak. Manie.
Adrian!
Ja.
Ja postanowiłem, że wypuszczę tego karpia przy tobie, bo wszystkie ryby, co tutaj pływały, poszły do mnie.
Dobrze.
I teraz, i teraz wszystkie karpie będę wyłapywał u mnie, przenosił do ciebie, żebyś ty też jakoś branie miał te.
Ja nie chcę brania, bo ja się przyjechał odpocząć.
Aha, to co innego, co innego, ale tak go tu wypuszczę, mogę?
No możesz go wypuścić. Przyjdzie na do ciebie, wiesz?
I jak, Adi? I jak?
Dobre, dobre, idź stąd.
Nerwowy jesteś? Nie, bądź nerwowy.
No nie, ja nie, ja przyjechał, ja przyjechał odpocząć.
Przyjedź, przyszli odpocząć z rodziną, ze znajomymi na ryby.
Ja nie ma wcale nerwowy, jemu ekstra te miejsce tam dał, żeby się pochytał, wiesz?
Nie, przecież nie...
No, tak właśnie.
Aha, ty taki dobry kolega jesteś. Aha, dobrze, to niech ci będzie, niech ci służy.
Niech mo, niech mo na Wigilia karpia.
Rybki rybkami, ale też trzeba coś zjeść, a dzieci szybko nad wodą głodnieją. Mamy przygotowany, ale już w domu wcześniej gulasz z kluskami, więc smacznego. A to jest to największe głodne dziecko.
Widzicie, dziecko najgłodniejsze.
Jedz, syneczku, jedz.
Mm, mm.
<laughs> Leszczyk, teraz leszcze podeszły. Nam karpie uciekły, leszcze przyszły. To nie jest pierwszy leszcz, jeżeli chodzi dzisiaj, bo już drugi taki sam.
Brawo!
Adik ma rybę, nareszcie! A tak na poważnie, Adik, co? Jest co?
Ja. Jest, siedzi.
Sieci, ja? Broń honor małego rekina, co tydzień ze mną jeździsz?
No, chciałem to powiedzieć, ale tyś to nie umiał wypowiedzieć.
Nie ma to leszcz, nie ma synki to leszcz, bo za fest walczy.
Kaper, kaper.
Jep! Pa, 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 pa! Leci i płynie tam. Bebe!
Mały był, dobrze, że go nie wyciągnął, bo by musiał wyciągać mu nie był. Ale dobrze się zerwał, czekamy na ta pięćdziesiątkę.
Powiedziałem chłopakom, że się mają przenosić do mnie, bo widzą, że więcej ryb jest. Bardziej biorą w tej zatoce. I posłuchali mnie i idą. No i ledwo się przenieśli. Już od razu branie.
Szczury.
Ja to było na, na olbrzymy, na siedemdziesiąt plus, a nie na dwadzieścia dwa.
Wie pan, czy to woda, nie?
No. Beton. Sylwek, beton stoi w miejscu, zobacz go.
Ja? Taki wielki jest.
Ja.
Nie ma za małego podbieraka do tego?
No.
Co?
Może być za mały.
Bo zaraz to do auta powiększy. Mój wczoraj nie miał grzbietu całego, nie?
No.
Ojej. To nie było czterdzieści.
Beton. Beton.
Trówkar pod Tomka w końcu się przełamał.
sześć, siedem, no sześć, siedem.
Musiałem brata puścić na moje miejsce, żeby sobie zrobił, złowił rybę, bo Adik, wiesz, nie umiał, nie umiał.
Dobrze, cieszę się. Bardzo.
Pokaż, jak się cieszysz.
Właśnie tak to wygląda te rodzinne wędkarstwo. Na Adika miejsce, gdzie Adik uciekł tam do mojej zatoki, przyszedł Leszek. Miejscowy. I ja myślę, że teraz Lechu pokaże, że nawet na tym miejscu ryby biorą. <laughs> I wtedy Adik się już naprawdę zdenerwuje. Jak Leszek do dziesięciu minut wyciągnie tutaj kilka ryb. No i tutaj Sylwek też się przeniósł z Jagodą
Jagoda się przeniosła, nie jo.
Tu jest drzewo.
i, i drzewo.
Tu musisz między tu ciepać, tak.
No to na pewno już to widzę.
Daj to ciepno.
No to ciepno.
Nie zostaw Jagoda, co ty z nią robisz te?
Ja to ciepnę i to będzie śmieszne.
Dobre. To będzie teraz śmieszne.
Tak ja sobie pójdę tu.
Udowodni wam Jagoda, że nie będzie śmieszne.
Ale musisz to ciepnąć w rzeku.
Nie wiem. To jest to, że nie wiem, Wako.
Na prosto tak.
Dobra, oczy się boją, patrz.
Tak.
Dobrze, postaram się. Uciekaj.
Żebyś Adika nie przyciepała. Będzie haja.
Adi. Wędkami na prawo. <laughs> Żartuję.
Tam nie masz, nie? Tak myślałam. Serio?
Ściąg, to obejrzymy się, bo...
Jak ty cyganisz, nie?
Ja.
Teraz to tu jest dopiero już.
Ja?
Ej, co wam pozwoli w ogóle tu siadać? dziesięć metrów ode mnie.
Ja? No trzeba i cyganisz.
Mórz.
Idź tam do niego, idź, idź, idź do niego, idź.
Ściągaj, ściągaj, Adik, szybko, ściągaj.
Gadała ci iść na prawo, toś mnie nie słucha.
Ale nie ciąg, nie ciągaj, Jagoda.
To nadal jest rodzinne wędkarstwo.
Macie to?
Już mają to. Odplątane. Sylwek, zarzuć jej to. Daj tam jej nowy zanęty, bo ma wielki koszyk. No i brat, druga ryba w Czechach. Dobrze, że masz takiego brata jak ja, że ci udostępnił wszystko, włącznie z wędkami. Dobrze, że masz takiego brata.
To się liczą umiejętności, Dominik. Wędki wędkami, ale, ale sami widzicie, że miejscówka robi swoje, nie? Dominik tu siedział, non stop brania. Ja tu siedzę amator, non stop brania. Adi nawet się tu już znalazł, patrzcie go tam. A nie było go tutaj, nie?
Ty, ty, masz, ty masz pojęcie, gdyby nie ten braciszek, to ty zginiesz.
On tam dzieci chyba widzi, nie?
Beton, ja? Beton.
Beton. Co tu? I wolność. Zawołaj mamę.
Siedzi?
Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie umiem, ja nie wiem jak to skomentować. Tylko na jedne wędki biorą i tylko na jednym miejscu. Nie wiem jak to skomentować, bo nawet chłopaki się tutaj poprzenosili, czyli Sylwek z Jagodą i Adik. I dalej są bez brania, a tylko na tą jedną, na te jeden kij bierze ryba. Ja nie wiem, czy tak dobry wędkarz jestem. <laughs> Żartuję oczywiście, nie? Ale wam powiem tajemnicę na koniec filmu, co zrobiłem, czego oni nie zrobili. Powiem wam taką tajemnicę, że się nie spodziewacie. Tymek, podbierzesz tą rybę, Tymek? Dasz rady? Czy wujek ci ma pomóc? O, ale piękna dwudziestka, ale w centymetrach. Jest, Tymuś, udało ci się. Leśku, udowodnij im, że tutaj też są ryby na tym stanowisku.
Ja muszę z nimi pozamiatać.
Pewnie. Widzę, zanęta gruba, konkretna. Nie ma miękkiej gry.
Dajemy dipem.
My już musimy się powoli zbierać. Jagoda idzie do pracy dzisiaj na noc, więc nie możemy za długo siedzieć.
Siedzi, siedzi, ładny.
E, Tomek, dopiero zarzucił wędkę, siedał tutaj, nie?
Adi, Adi siedział, poszł, a ten rzucił za niego i ryba siedzi. I to dużo.
A Adi dalej bez ryby na zatoczce.
Ale naprawdę, tu teraz mówię szczerze, że Leszczek dopiero rzucił wędkę i tu nie było długo, dużo czekania. Drugą wędkę zakłada, o. Ale coś tu goniło, widziałeś?
Widziałeś to?
Widziałeś to teraz?
Ja zaobserwowałem.
Jak się woda zagotowała.
Adi! Chodź się ucz, chodź! Chodź ci pokora ryba.
Amur.
Szczupak.
Nie, to nie szczupak.
Chociaż to się wszystko wydaje dużo.
To jest amur.
Karpik, nie przeżywajcie tego tak.
Jasne.
Krasny karpik.
Adik tu ponęcił, nie trochę to nie? No, ale Adik ciepło od rana, wrzakło ciepło, zanęta ciepło, a teraz ciepło i chytu.
Obok, obok. I taki karpiczek kolejny.
Tajemnicą dobrych brań, dlatego że Dominikowi bierze, jest dobra zanęta.
Adik ma rybę z tyłu. Idziemy do niego zobaczyć. Podbierakowy Tymek nie zawodzi. Tutaj go mamy cały czas przy podbieraku. A Adik w końcu, w końcu żeś się przełamał.
Nie wiem, boś mi ta zanęta staro dał. Może tak być.
Jako stara, przecież wczoraj ją robiłeś na rybach.
Ja wczoraj nie używał zanęty wcale, wiesz. Nie wiem, co dzisiaj jest grane, że dzisiaj ryby nie umiem jeździć. To jest masakra.
Ale masz już rybę przecież, nie? Czy nie?
No, że, żeby się nie
Przedtem też miałeś rybę, tylko się spięła, nie?
żeby się nie zepła.
Adrian, co ci się stanęło, ty?
Nie wiem, szczęście od Leszka.
Co to?
Szczęście odeszło.
No.
Ale wróciło, Adrik, ale wróciło, tylko nie zerwij ją. Jak oni biczują wszyscy ta woda, o weźcie se. Elegancko.
Kukurydza, pszenica, wrzeszło, wszystko miele są.
Tak tego nie podbierzecie.
Nie.
Tak tego nie podbierzecie. Ty, Adik, musisz mu fajnie najechać na podbierak, nie? Że on ją goni.
Trzymaj podbierak w miejscu.
Ty w miejscu trzymaj, czy w miejscu, Tymek?
Trzymaj, trzymaj, Adik ci najedzie.
Adik ci najedzie rybą.
No on.
<laughs>
Nie tak, że wy ta ryba mi zerwiecie.
My, a kto po tych kamieniach wali z tą rybą?
Ej, weź ty podbierak i wsadź do tej ryby. Do tej ryby.
Wy jako ty robicie amatorka, nie? Teraz zerwiecie ta ryba, nie?
Daj to dalej. Daj to dalej.
No co jak ona stoi?
Daj mi ta wędka, bo narobisz głupot.
Za chwilę urwiecie ta ryba.
To nie chodzi o to, ale trzeba wjechać. O! Nie!
Stój! Powiedziałem ci do góry dowej! Daj na dół ten podbierak. Do góry, teraz.
Teraz.
Moż. No i taką fajną rybkę Adik sobie złapał też, żeby nie było, bo już się martwiłem o niego. No.
Strata.
Nie ma straty. No zacinaj, już siedzi, on już siedzi.
Dawidem nie stoisz. Bo jak Dawid bierze, a one to kurwa.
Co masz, Tomek, rybka?
Ja siedzi, coś tam siedzi.
Ej, najpierw ja cię wędki, potem ty, więc pomału. Co mnie kurwa przegubiłeś? Nie ta kolej.
Ja zaraz to
A jeszcze ciepło, ja potem ty. To miało być tej kolejności.
Zaś mówi, że to beton.
Patrz, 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 patrz teraz, wynurzy się, pa.
Czekaj.
Patrz.
O, <laughs> beton.
Ale fajny.
No i taki Beton od Tomka.
Beton, to jest ten beton. Myślę, że to sandacz.
Patrzcie, wysypało mi się troszeczkę zanęty, nie? <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje, czorno. Trochę mi się wysypało tam, widzisz to?
no, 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 ja wiem.
I czorno od ryb.
No.
Adik ma rybę.
Może się już jedna wreszcie, wiesz?
Uśmiechnięty już.
No, musimy wiedzieć, jaki będzie.
Ale już przeszło załamka, że nie szło wyciągnąć.
No ja?
No ja, no, już zadowolony, widzisz, Leszku. Cała ekipa kibiców. A na drugiej wędce Adik też ma rybę, czyli Podwójny komplet.
Masz to. Idź na dół, zejdź tam na dół, ci podam.
Tu jest ryba.
Była ryba.
I tu jest ryba.
Tam tylko chytaj to. Dwie ryby.
Ale to, to może nakarmione.
Nie Tymek, Adik w drugą stronę. Tymek ma czekać.
Beton.
Beton. Czekaj, czekaj, teraz do góry. Jest. I tak właśnie macie robić. No Madzia, ciągnij mu tą rybkę drugą.
Ej, co to robisz? Patrz.
Co wy to robicie, ty? Nie nagrywam tej patologii.
<laughs> Co się tu stało, to ja nie wiem.
O, ten to jest, a ten. O, o, Madzia.
Trzeba umieć łowić, nie są być.
Trzeba mieć pojęcie, nie?
Biegam tam i tam.
Zrobicie sobie podwójne zdjęcie z Adikiem.
Wieczór przyszedł, przyszły większe, nie?
Ale ten jest większy.
No. Wleź tam.
Ja.
Madzia, moment, Madzia.
Jest, do góry. Do góry, nad kamienie.
Madzia, moment, o.
Tak się łowi takie duże ryby, nie takie małe leszczyki.
No, od Adika wędki na pewno, nie? No.
Te, wiesz, to ty się, ty się mia, mia, mia,
I dublet, i dublet.
To weź se.
czterdzieści, czterdzieści trzy.
Co to masz, Adik? No weź to wypuść, ty.
Połóż to.
No wypuszczaj, no to się chcieliby sobie zdjęcie, chcieliby sobie zdjęcie zrobić, nie?
No weź se to przymierz, no weź se.
Jak Adik zrobi zakończenie z Magdą, to tak o, dublet.
A się, jak się całują fajnie.
Piękne ryby.
Chciałbyś pornę.
jeden czterdzieści trzy chyba, drugi pięćdziesiąt, nie? No. Gratulacje.
To wyślizgnie, nie?
I takim właśnie akcentem, karpiem od Magdy. No ładnie, widzicie, że ryb było mnóstwo, nawet nie było czasu tam pogadać o głupotach, tylko cały czas zajmować się wędkarstwem. Każdy z nas połapał, więc możemy być zadowoleni. Widzimy się w następnym filmie.